Witajcie, z tej strony Jarol2K, witam bardzo serdecznie, przed wami moje pierwsze wrażenia z Test Drive Unlimited Solar Crown. Nagrywam to trochę późno, mamy dopiero poniedziałek 10. Niestety miałem bardzo zajęty weekend, nie mogłem tutaj wcześniej pograć tego test drive'a. Specjalnie nie oglądałem żadnych jakby gameplay, specjalnie nie oglądałem innych reakcji, bo widziałem, że już powstały i tak dalej, to będzie moja prawdziwa reakcja. No dotarło do mnie, że jest podobno zła optymalizacja i to jest jedyna rzecz, która do mnie dotarła poprzez znajomych. Cała reszta jest dla mnie wielką niewiadomą. Dobra, moje oczekiwania są takie, że w końcu chciałbym jakiegoś rywala. Okej. Forza Horizon 5 aktualnie jest topową ścigałką z otwartym światem, brakuje jej rywalów. The Crew coś tam walczy, Motorfest jest, wiecie, każde The Crew, jedynka, dwójka, trójka, coraz wyższy poziom. No czemu nie mogę się zalogować, co to jest? Oho! Mam, ale coś rozdzielczość chyba jest nie tak. <laughs> Ojej. Jak mówiłem wcześniej, The Crew idzie wyżej, ale to nadal nie jest godny konkurent Forzy. Forza nadal wygrywa pod wieloma względami. Co do The Crew jeszcze tutaj powiem, że mam problemy też moralne, żeby kupić grę, jak dwójka nadal mi nie działa na komputerze, nie mogę w nią zagrać, dlatego nie chcę kupować trójki.
We have made many races like this one available across the island. We want to ensure our participants have access to the best cars possible.
Natomiast TDU ma u mnie czystą kartę, w poprzedniej części praktycznie nie grałem, trochę w dwójkę tam zagrałem, ale to nie była jakaś długa gra, więc dzisiaj zobaczymy, jak tutaj
However, you won't be able to drive some of these cars until you gain the invitation. The organization has the means to match as it happens. Here are the first three cars available to start the competition.
z czystą kartą TDU Solar Crown się nam zaprezentuje.
Take your pick. Solar Crown would can now compete against other members of the Solar Crown.
Na start powiem, że widzę, że gra się bez anti-aliasingu włączyła i są jakieś dziwne takie artefakty, nie wiem jak to powiedzieć, bardziej szum, jakby ray tracing był włączony.
Good luck.
Dziwne, żeby się gra domyślnie z ray tracingiem odpaliła. No aktualnie mam 30 klatek, nie jest to zbyt optymalne. Może kupmy ten samochód, wjedźmy, zobaczmy, jak ta gra wygląda na ulicy i wtedy może te graficzne ustawienia zmienię. Co my tu mamy do wyboru za auta? Bierzemy tego Forda, nie będziemy tutaj długo przedłużać tak naprawdę, bo również dzisiaj za godzinę, bo nagrywam to o 18, za godzinę o 19 startuje festiwal demek na Steamie i będę sobie ich nagrywał, pobierał i tak dalej, dlatego tą grę chciałbym zagrać jak najszybciej.
If you're not sure which car to choose, try it out first. That's what the test drive is for.
Ja do niej może jeszcze powrócę, jak mi się mega spodoba tutaj po tej tutaj godzince grania. No zobaczymy, jak to wszystko będzie. Dobra, no kupujemy, nie będę jeździł jakiejś jazdy próbnej. Kolor. O, tu trzeba dopłacać za jakieś kolory niezwykłe, zwykłe, okej. No weźmiemy pomarańczowy, rzadko widzę pomarańczowej wersji chyba Forda. Wnętrza. Ja we wewnątrz nie będę jeździł, zwykłe. Kolor pół, felg. Nie, one się zmieniają, nie, są różne felgi też, okej.
Dobra, te ciemne są tańsze chyba. Kupujemy. Zobaczmy, jak wygląda miasto, ponieważ tu mamy konkretne miasto, czyli Hongkong. W niektórych grach już był Hongkong, się pojawiał, na przykład Sleeping Dogs.
Congratulations.
Bardzo fajnie mi się tam grało.
Fun with your brand new
No grafika tam nie była jakaś uber topka, tu pewnie będzie lepsza, więc tutaj bardzo chętnie się po tym Hongkongu przejadę.
Acquiring
Okej.
this is where you fully enter the
Wciśnij W, aby rozpocząć.
You can now take part in the first races of the Solar Crown. Your car is already eligible.
Dlaczego przyciski do pada się wyświetlają?
Thank you, Alice. All the do well in these races to start making a name.
<laughs> Nie mam podłączonego pada jak coś.
I have up. They have just finished.
Dobra, koniec gadania, ja tu chcę się przejechać na razie. Fabulary nie będę wsiąkał, bo tu chyba jest ta fabuła z tego co wiem. No ale jak to jest demo, to nie chcę w tego jakby wsiąkać, nie? Za bardzo. Dziwnie się to przybliża. Co taka czułość się zmieniła, ale dziwnie. Dziwnie ta mapa działa. Zakupy, przejażdżka, Solar Hotel. Nie wiem, gdzie mam jechać. Daj się zauważyć. No kurde, a gdzie mam jechać? Chyba ta przejażdżka to jest chyba to, co muszę jechać. Ale zacina ta gra, ja pierdzielę. Zmieńmy obraz na taki, na którym najczęściej gram gry wyścigowe. Okej. Bardzo blisko jest tego samochodu, ja prawie nie widzę dołu tego samochodu.
In 400, I have updated your access rights to the onboard.
Ale ta gra średnio wygląda.
Turn on your lights, lower your windows.
Jakie ja mam ustawienia? Moi drodzy, nie żeby coś, ale lepiej ta gra wyglądać nie będzie. FXAA podobne jest ciekawe, to już wolę bez. Trochę sobie tutaj pozmieniam i zaraz się zobaczymy. Moi drodzy, tu muszę ponarzekać. Jest tylko DLSS albo FXAA. To nie są dobre metody antyaliasingu. Absolutnie. Znaczy DLSS może, ale chciałem bez na razie zagrać. Gram na ustawieniach wysokich, sobie obniżyłem grafikę. I ta gra tu wygląda bardzo średnio. Co gorsze, działa bardzo średnio. 30 klatek to jest tragiczny framerate na to, jak ta gra wygląda. Ona wygląda jak taka Forza Horizon 3, mam wrażenie. Tylko bez antyaliasingu.
In 200 meters.
Okej. Co, włączymy ten DLSS i zmienimy na średnie. Średnie ustawienia. Czy klatek jest więcej? Mam dwie klatki więcej. Z 31 mam 33, 35, 36.
Turn right. Then, turn left.
Ale ta gra średnio wygląda, co jest? Też macie takie wrażenie? No nie, dobra, włączę ten DLSS jeszcze, żeby to przyspieszyć. Korzystanie pamięci VRAM 13 GB. Max 8. <laughs> Okej. No powiem wam tak. No z DLSS już jest bardziej wszystko rozmazane totalnie.
Turn right.
Ale krawędzie nie są tak poszarpane. No, natomiast włączyłem DLSS i klatek mam tyle samo, co miałem. No optymalizacja, tak jak gracze mówili, jest aktualnie tragiczna.
Then,
No, trzeba powiedzieć, jest tragiczne. Model jazdy zaraz się dowiem. Zaczynam dopiero jeździć nim. Może sobie przebinduję jeszcze klawisze na szybko. Dobra, klawisze przebindowane, więc czuję się jak w domu w tym momencie. O, jakie strzelenie było, wow, wow. <laughs> Sorki na tą ciemnię troszeczkę większą, bo musiałem zasłonić okno, bo mi odbijało w monitorze.
Right.
Oj, oj, jak to zacina.
400 meters. Right.
No nie będę na niskich chyba zaraz grał w DLSS, no kurde, aż tak fatalnie. Nie robi się gry, wersji testowej gry w momencie, kiedy ta gra działa, jakby nie mogła.
200 meters.
A to będzie jedyna szansa, żeby gracze przed premierą sobie ją sprawdzili i sobie wyrobią opinię, że jest słabo zoptymalizowana. No ja bym czegoś takiego absolutnie nie dawał graczom. Bo serio dużo osób sobie wyrobi opinię o tej grze, jeżeli...
And with more reputation.
Bo tam gdzieś słyszałem, że optymalizacja ma być poprawiona, nie?
I've marked your next race. You can open your map to check its location.
No kurde XD. To trzeba było mniej kontentu robić, a optymalizację na ten moment zrobić. Przytrzymajmy E. Dobra. O Jezu, jaki brzydki screenshot tutaj jest. Dziwnie to wyglądało, to auto wyglądało, jakby lewitowało. Wspomaganie jazdy premię. Okej, dobra, pozmieniamy sobie tutaj ten schemat nowicjusza. Tylko zakręty, ABS na 100%, trakcja. No trakcja zawsze mam, jeszcze kontrola stabilności gdzieś powinna być, no nie wiem. <laughs> Dobra, mam premię 3%, <laughs> ale sobie zarobię po prostu. Mega fajnie. Rozpoczynamy wyścig. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało podczas wyścigu. Klatkarz sobie już ukryłem, żeby się tutaj nie sugerować tym klatkarzem. Będę odczuwał, jak ta gra zacina bez klatkarzu. Wy tego tak pewnie nie odczujecie, ale ja to odczuwam. Jak ta kamera jest blisko samochodu, ja pierdzielę. Prawie w ogóle tego auta nie widzę. Dopiero jak przyspieszam, jest trochę lepiej. Ale tu jest mało klatek, masakra. No, zaraz na te niskie obniżenie. Zarąbisty test, bo to jest festiwal, ta gra jest dostępna na festiwalu Steam. Ona ten festiwal dem była jakby przygotowana, bo następny będzie dopiero po premierze. I jak to zacina? Dobra, wiecie co? W dupie mam to, że tam twórcy coś mówili, że później to zoptymalizują. Aktualnie ten optymalizacja jest do dupy, no po prostu nie idzie grać w tym momencie w tą grę. Trzeba mieć DLSS, żeby w ogóle jakiekolwiek klatki żeby jakiekolwiek klatki były, a przypominam, że DLSS jest tylko dla Nvidii. Nie. O kurde, nie mogę zapauzować gry? Na wyścigu solowym? A czas dalej leci? Ciekawe. No dobra, to jedziemy dalej. Chciałem zmienić ustawienia graficzne po raz kolejny i poczuć się po prostu, jakbym wyłączył całkowicie ten DLSS na niskich ustawieniach. Bo dużo graczy nie ma tego DLSS-u. I nie powinno być tak, że gra jest grywalna dopiero z DLSS. Powinno to działać bez żadnych takich metod upscalingu.
A nie mam jak komputera za 2 złote, żeby ta gra nie działała mi dobrze. The Finals mogę na bardzo wysokich ustawieniach. The Finals tutaj przypominam bardzo często, bo gra jest jedną z nowszych gier, a działa bardzo, ale to bardzo dobrze i wygląda bardzo, bardzo dobrze. Destrukcja otoczenia też ma potężną, więc to nie jest jakby, wiecie, jakiś tam pierdugierka. I tamta optymalizacja pięknie świeci. Błyszczy nam w oczy. Z Ray Tracingiem nawet można płynnie pograć, a tutaj masakra. Nie wiem, w ogóle to jakaś próba czasowa była? Ja nie wiem, co tu się działo w ogóle, co to miało być? To miał być wyścig? Czy próba czasowa? Wygrałem w ogóle? O co tu chodzi? Nie no, wyglądam w ogóle ten babszyl to ciężko. Premia za pierwsze ukończenie, czyli tu chyba nie było jakby jakiegoś konkretnego czasu. Albo był, ale nie wbiłem go. <laughs> Oj, tu widzę bardzo w MMO to idzie, nie? Jak już tutaj widzę taki styl, jakiś powrót do jazdy swobodnej za minutę, rozpocznij od nowa, opuść wyścig. Poczekalnie, okej. No nie wiem, nie wiem, nie wiem. A teraz mi się przypomniało, że faktycznie ta gra chyba miała być tylko i wyłącznie online. Że jak nie ma się internetu, to się w ogóle nawet nie zagra. Niedaleko znajduje się wrak. A, czyli jest standardowe poszukiwanie. A czemu mam myszkę na ekranie? To tak? <laughs> Spróbujmy znaleźć tego wraka. Moi drodzy, ustawiłem tą grę na najniższe ustawienia, wyłączyłem DLSS. Czy gra działa płynniej? No tak średnio to odczuwam i po FPS-ach widzę, że jest podobnie jak było. Nadal 60 klatek nie mam. Spróbuję tego wraka sobie odnaleźć. Zobaczymy, jak tutaj to wygląda. Coraz szybciej pika. Tu chyba muszę skręcić. Jezu, jak to tutaj... Czemu ten ciężarówka lewituje? <laughs> Zarąbiście. O, jest.
Congratulations, you.
Fajnie się driftuje tutaj, to trzeba przyznać, że w Forzie tak stokowym, za tym stokowym jakby buildzie autami nie można tak podriftować.
I'm curious to
A tutaj jadę i normalnie mogę podriftować na zakrętach. Więc model jazdy jest bardzo fajny, nie? Znaczy mi się ogólnie podoba i w tym The Crew był spoko, w Forzie jest spoko, tu też na to wygląda, jest spoko model jazdy. Przy tym na pewno tutaj pierwszym ograniu to teraz sobie pykam, nie?
Można na stadion wjechać jakoś? O Jezus, to niewidzialna barierka jakaś mnie zabiła chyba. No co mogę powiedzieć? No pierwsze wrażenia są bardzo średnie właśnie przez tą fatalną optymalizację. Musiałem zejść na najniższe ustawienia graficzne i tak nie mam nawet 60 klatek, co jest w mojej opinii fatalnym wynikiem. No jak można tak źle zoptymalizować grę i ją wydać jako demko do przetestowania? Masa graczy się od tego odrzuci i ja też tak samo tą grę oceniam, że nie przeklinając, słaba optymalizacja, bo tutaj naprawdę znacznie ostrzejszych słów trzeba by było użyć. Dobra, bo nie wiem, co mam robić w sumie. Trochę gra by mogła tutaj jakby bardziej pod jakiś wyścig coś zaproponować. Bo nie wiem, gdzie tu są wyścigi. Gdzie są te wyścigi wszystkie? Okej, zakupy Wanchai to nie jest jakiś sklep, tylko teraz widzę, że to są jakieś wyścigi. No kurde, kto tak nazywa wyścigi zakupy Wanchai?
Turn right.
Nie wiem. To powinno być z daleka widoczne, że to jest wyścig. Ja nie widziałem na pierwszy rzut oka, że to jest wyścig. Teraz przynajmniej wiem, że to jest wyścig, więc sobie go przejadę. A czemu muszę czekać jeszcze 20 sekund za wyścigiem? Czy tutaj każdy wyścig będzie jakby z matchmakingiem? Oby nie, no przecież czemu mam czekać za wyścigiem? To mi się nie podoba. Jeżeli jest matchmaking domyślny do wyścigu. Chyba że gdzieś była jakaś opcja offline, ale jej nie widziałem. Ukończę na najwyższym miejscu. Postaram się. Zobaczymy, jak tutaj poziom trudności. Nic nie zmieniałem z poziomem trudności, jak widzieliście praktycznie. Więc powinno być w miarę łatwo pewnie. O, ale przycięło, ja pierdzielę. Ale to przycina, no nie da się grać w ogóle w tą grę. Ja już niżej ustawień graficznych nie mogę obniżyć w tej grze. 3070 Ti. To nie jest karta za 2 złote. To jest co najmniej midrange'owa karta aktualnie. Midrange'owa. To znaczy, że taka średniawa ta karta, o może tak powiem. W średnim budżecie. Zresztą i tak najpopularniejsza na Steamie jest jej gorsza wersja, bo 3060 Ti, o ile się nie mylę. Czyli jeszcze słabsza jej wersja, to jak ludzie w ogóle na tym mają grać, a tej 3060 Ti. Ale te krzaki tu wyglądają ohydnie, <laughs> ale tak zacina. No wy tego na gameplayu, moi drodzy, nie uświadczycie tego zacięć tak bardzo, bo zawsze to, co się gra, to jest jakby większy dyskomfort niż wy to, co oglądacie na YouTubie. Dla was to może być w miarę płynnie, ale dla mnie to absolutnie nie jest płynnie. O Jezus. No co mi po fajnym modelu jazdy, po fajnym mieście, jak ta gra tak zacina. Ja w ogóle nie czuję fanu z grania. Bo się irytuję tym, że mi przycina. No ja pierdzielę. Oj, nie wiem, czy z tego będzie nagrywał jeszcze jeden odcinek. Ojejku.
Spoko jest to, o, to mi się teraz podobało, że wjechałem w jakieś lampy i mnie to spowolniło. Tego mi brakowało, bo ostatnie Forzy czy The Crew powodowało to, że wjechałeś w jakąkolwiek barierkę i to cię w ogóle nie spowalniało, po prostu jechałeś dalej i to mnie bardzo jakby demotywowało, że nie trzeba tak uważać. W tych starszych grach właśnie każdy zakręt, każda barierka, każdy słupek spowalniał cię i trzeba było idealnie jechać. A nowsze gry, czy Need for Speed na przykład, a nawet w palmy mogłeś wjeżdżać. A zobaczmy tutaj, wjedźmy w palmę. No tutaj się ładnie spowalnia. A na przykład Need for Speedzie Heacie to chyba było pierwszy raz, czy w Paybacku, już nie pamiętam, wjechałeś w palmę i jechałeś po prostu dalej, żadnego spowolnienia nie było, więc to mi się nie podobało, a tutaj to mi się podoba, że trzeba faktycznie dobrze jeździć. Tu jest śmieszne w ogóle, to widać, że pod 16:9 jakieś odbicia były, tutaj już jest poza 16:9 i tego odbić nie ma. Ale ta gra na tych najniższych tak fatalnie wygląda i tak fatalnie działa, dlaczego?
Cutting-edge technology and fully automated.
Okej.
Upgrade every little detail.
A, pominę to, bo nie chce mi się tego słuchać.
I've unlocked several new races for you to make these modifications.
Jedziemy do warsztatu. Dobra, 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 dobra.
It will help if I teach you how to upgrade your car. I have marked a workshop on
Dobra, szybka podróż. <laughs> Gra mi się zacięła. <laughs> Mam nadzieję, że to nie koniec tej gry. Ja pierdolę. No niestety. 9 megabajtów. Raport mam im wysłać? A w dupę se te wsadźcie. Zamykam program i lecimy jeszcze raz. Jak widzicie, już ponad pół godziny za mną grania, czyli ponad połowa czasu. No nie, no zaraz mnie coś walnie normalnie. Drugi raz odpalam i drugi raz się nie mogę zalogować. Za pierwszym razem musiałem 3 minuty klikać z rzędu i tak klikać z tym logowaniem, bo tam ludzie gadają, że faktycznie są jakieś problemy czasem. Co zabawne, dzisiaj w ogóle były serwery niby naprawiane. Była przerwa techniczna tam chyba od 11 do 15, 4-godzinna, a wygląda na to, że nadal nic tutaj nie działa tak jak powinno. O! No nie wierzę, 10 minut praktycznie, właśnie miałem niedługo się poddać. Ojejku, jejku, jak to biednie tu wygląda z tą grafiką. A co gorsza, zacina. No fatalna optymalizacja, no ja nie wiem, w sensie The Crew, Motorfest znacznie lepiej działał, nawet w tych moich zamkniętych testach alfa, gdzie nie mogłem wam nagrywać, gdzie miałem napisy na ekranie. No Forza grałem dopiero na premierę, piątkę czy czwórkę, czy jakąkolwiek inną. Każda z tych gier po prostu działała lepiej i wyglądała lepiej. I moi drodzy, jak teraz kliknę tą szybką podróż, bo muszę ją kliknąć i mi wywali grę, to ja kończę gameplay.
have marked a workshop on your map. There and get our engine.
Okej, chyba to teraz zadziałało. <laughs> Dziwnie ten garaż tu wygląda. Spodziewałem się jakiejś, wiecie, garażu, coś takiego. Nie czuję takiego fajnego vibe'iku. Osiągi. Okej, trzeba będzie wbijać poziomy konta, żeby mieć jakby lepsze rzeczy, lepsze turbo, responsywne, mocne B, anti-lag. Nic mi to nie mówi, ale obstawiam, że im wyżej, tym lepsze. Nam potrzeba to. Części ozdobne. Zobaczmy, jak wygląda tuning w tej grze. No nie gadajcie. O Jezu, co to jest? Czemu tak mało? Po co mi w ogóle wnętrze? Kurde, czyli tuning wizualny to jest felgi, szyby i wnętrze. O Jezu Chryste, to bardzo słabo. No to tu się rozczarowałem w tym momencie, nie? Tuning osiągów spoko, taki jak w Forzie, nie ma jakichś głupich punktów części jak w The Crew. No ale w The Crew mamy fajniejsze rzeczy do modyfikacji często w tych samochodach, a tutaj totalnie nic. Czy tu mogę jakoś zmienić poziom botów, bo te co było klasyfikacja? Czyli nie można zmienić ustawień botów, tak? Nie, jest tylko wspomaganie. W ogóle mam licznik czasu, nie? Czajcie, że muszę w określonym czasie się tu... Okej. No średnio to wygląda ten cały tutaj jakby, że tylko można grać online, to mi się nie podoba. Forza to idealnie rozwiązała, że można, wybierając wyścig, można sobie grać solo, można grać w koopie na boty i można grać PvP, każdy wyścig w grze jak odpalacie. I to jest w mojej opinii bardzo spoko. Tego nie trzeba było zmieniać. Need for Speedy podobnie to fajnie rozwiązały. No może nie ten najnowszy, bo tutaj trochę to inaczej wygląda. Ale no przypomnę jak najbardziej 2.15. Jak chcemy grać z innymi, zapraszamy innych. Chcemy grać sami, gramy sami. Idealne rozwiązanie to było. A tutaj jest to wymuszone, żeby grać online. No masakra jak to zacina, nie? Przy tak słabo wyglądającej grafice. No i te boty, co to jest w ogóle? Wystarczy W trzymać i wyprzedzać. Oczywiście liczę na to, że ci grę nie zatnie na zakręcie, żebyś nie wywalił kurde w bandę. No i też nie można, o to jest minus, nie mogę zapauzować gry w trakcie, jak się gra na boty. Bo mapa, tutaj co jeżdżę, podobają mi się te trasy miastowe. Model jazdy też jest spoko, ale wszystko przyćmiewa grafika i jej optymalizacja. No po prostu jest straszna bieda z tym. No i nie wiem, jak tam potem by wyglądała cała gra, bo to wiecie, to średnio ciężko ocenić, bo właśnie w Forzie mam ten problem, że Tam szybko nie ma co robić tak naprawdę. Nie ma jakby progresu, możesz jeździć w wyścigi, ale te same. No ja po prostu w Forzie brakuje mi takiego czegoś, żeby coś robić, nie wiem jak to powiedzieć. Bo to wszystko w poprzednich Forzach miałem, no i zwykłe jeżdżenie wyścigów mnie trochę nudzi po prostu. Rankedy w Forzie Horizon 4 były czymś, co bardzo uwielbiałem, bo to dawało mi jakiś progres. Czy wygrywam, czy przegrywam. W piątce tych rankedów zabrakło. I po prostu w piątce no tylko weekly robienie, żeby dostać nowe autko. Aut masz tam, nie wiem, 700, 800, czy nie wiem ile tam już jest tych aut. No nie wiem. Nie, ja bym chciał po prostu jakiś fajny endgame, żeby było coś ciekawego do roboty, a nie ciągle to samo i to samo. O, tu fajna jakaś malutka alejka i to mi się mega podoba. No mapa to wydaje mi się na ten moment największa zaleta. O, jakiś gracz chyba jedzie.
Turn left. Then turn right.
W ogóle ciekawe, no właśnie, bo jadę te wyścigi niby, gdzie mogą inni gracze dołączyć i nikt nie dołącza. To mnie ciekawi, on też tu jedzie, nie, on gdzie indziej pojechał. I 33 sekundy muszę czekać, no kto wpadł na tak idiotyczny pomysł? Jezu, co to są za auta z tyłu? Jakieś giga klasyczki. I oni tu mają szansę ze mną, jak jeszcze ulepszyłem osiągi? Okej. No i co, już jestem pierwszy i mega ekscytujący wyścig. Dziwne jest to, że kurde, no jest ten matchmaking, a nikt nie dołącza. Na pewno inni gracze grają w tym samym momencie co ja. Tą grę. To jest zbędna rzecz, to powinien... No kurde, dziwne tu są podjęte decyzje, których nie rozumiem. Wydaje mi się, że gra ma potencjał, bo mapę ma naprawdę fajną, ciekawą, którą chętnie bym sobie pojeździł więcej. Taką mapę w Forzie to byłoby sztosiwo totalne, bo te ostatnie mapy w Forzie to są wszystko to samo. Piątka w ogóle ma najnudniejszą mapę w historii. Nic tam ciekawego na niej nie ma. I mapa też się sama nie zmienia w sobie. A tutaj no kurde, wygląda to przekozacko ta mapa. Aż chciałbym sobie po niej pojeździć. Tym wyścigiem zakończę ten odcinek, bo już jest ponad godzina nagrywania. Jeżeli znajdę czas, żeby pograć jeszcze tutaj w TDU, a będę mylił pewnie często nazwy. Jak znajdę czas, to pogram do końca tego festiwalu demek i coś jeszcze dla was nagram z tej gry. Natomiast teraz się poświęcam temu festiwalu demek, gdzie jakiś materiał dla was fajny zmontuję. Ostatnio zagrałem bardzo dużo gier, tam chyba było ponad 50 gier zagrałem dla was. Teraz trochę obniżę tą poprzeczkę, bo kurde, ledwo się tam wyrobiłem z tym wszystkim.
Ale na pewno tam sztosiwa już widziałem, że są dostępne. Tutaj w przerwie, jak czekałem na to zalogowanie się. <laughs> Finish. Więc co, no na ten moment bardzo odpycha optymalizacja i grafika jest fatalnie, fatalnie, fatalnie. Najbardziej do mnie przyciąga mapa. Mapa jest sztos, mega fajna. Nie wiem jaka cała czy fajna będzie mapa, ale to co tutaj jeździłem po tych uliczkach, jakieś małe coś, małe jakieś wjazdy, coś. Bardzo fajnie, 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 fajnie to wszystko wygląda, ale nie graficznie. Wygląda to w teorii fajnie. Dobra, nie przedłużam, dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku, prawdopodobnie z demek na Steamie. A ta gra, nie wiem czy jeszcze będzie raz na kanale podczas tego festiwalu. Dobra, nie przedłużam, adios.